Dzień dobry, tu Damian Wójcik, a to jest Podcast Codzienny, odcinek 199. Dzisiaj powiem tobie o kilku narzędziach poznawczych, które możesz wykorzystać w swoim życiu. Cześć, witam ciebie w dzisiejszym odcinku podcastu 199, gdzie będę mówił o kilku narzędziach poznawczych, które możesz wykorzystać, aby jeszcze lepiej poprawić swoją produktywność, wydajność, motywację czy chęć do działania. I tutaj, akurat, dostępnych jest tych narzędzi kilka, które umożliwiają Tobie analizę samego siebie czy własnego charakteru. I dzisiaj chcę powiedzieć Tobie o kilku z nich, które możesz bezpośrednio wykorzystać. Część z nich jest darmowa, a część z nich jest płatna. Więc zaczynając od takiego pierwszego obszaru, który możesz spróbować poznać, i który jest oczywiście całkowicie darmowy, i to jest taki pewnego rodzaju lead magnet: czyli istnieje taka strona, nazywa się 16 czy 16 Personalities.com. I też jest wersja po polsku. Ja polecam odpalenie werski, wersji angielskiej, gdyż tłumaczenie polskie jest zrobione przez społeczność yy, tej całej strony, więc mogą być tam jakieś nie do końca, jakieś niejasności albo złe przetłumaczenie lub coś, co ktoś być może inaczej zrozumiał niż ty to zrozumiesz, więc lepiej zrobić ten test po angielsku. W momencie, w którym zrobisz ten test yy, w języku angielskim, to dostajesz 16 typów osobowości. Które są podzielone na cztery główne obszary. No, i tak w skrócie, jednym z nich to są analitycy, kolejnym z nich to są dyplomaci, strażnicy i odkrywcy. I każdy z tych typów osobowości ma jakieś własne cechy i występuje w jakiejś tam procencie w populacji zgodnie z przeprowadzonymi badaniami. Statystycznymi na populacji, w sumie przez też autorów tych stron, ale też jakoś wcześniej. I tutaj możesz zobaczyć pierwszy raz, jakie są Twoje mocne i słabe strony pod względem takiego prostego testu. I tutaj oczywiście wychodzi bardzo dużo ciekawych rzeczy, ale o tym oczywiście będę mówił jutro. Jak mniej więcej wygląda taki test i co można dalej z nim zobaczyć. Więc to jest jak gdyby taka pierwsza rzecz, czyli korzystasz z testu typu osobowości. Bo ta wiedza, to jest taka podstawa do budowania relacji i pracy z ludźmi, żebyś wiedział, jak ty działasz, czy być może też znajdziesz jakieś tam typy osobowości, które występują w Twoim, twoim najbliższym otoczeniu. Kolejnym testem, który możesz wykorzystać, i który ja ostatnio zrobiłem, to test się nazywa Gallup Strengths Finder, czyli jest to test Galopa czy Galupa, który identyfikuje z 34 mocnych stron 5, które są dla Ciebie najważniejsze. Cena tego badania kosztuje jakieś chyba 98 zł. Jak ostatnio sprawdzałem, to było w zeszłym roku tam gdzieś z miesiąc temu jak zakopiłem ten test. I tutaj identyfikuje Ci. 5 obszarów, które najlepsze są dla ciebie, są Twoją silną stroną. I oczywiście, jeżeli wykupisz taką wersję bardziej zaawansowaną, to umiejscowia pozostałe 34 mocne strony na Twoim takim wykresie. Co jest ciekawą rzeczą, bo możesz się skupić na tych obszarach, które są Twoją mocną stroną. A jak to się mówi, jeżeli skupiasz się na mocnych stronach, to możesz je o wiele bardziej i szybciej rozwinąć i osiągnąć o wiele lepszy efekt i sukces, niż jak będziesz się skupiał tylko na poprawie swoich słabości, chociaż też nie można ich zaniedbywać. Kolejny test, który możesz sobie przeprowadzić, to jest test eee, związany bezpośrednio z. Motywacją, czyli to się nazywa RACE Motivation Profile, jest taka strona raceprofile.pl, i tutaj można oczywiście zamówić sobie bezpośrednio takie przeprowadzenie takiego testu, yy, który yy, no, pokaże ci, yy, jakie obszary czy co Ciebie bardziej motywuje, czy praca w jakich obszarach bardziej jest dla Ciebie satysfakcjonująca. Oczywiście yy, to jest bardziej płatny niż test Galupa, kosztuje 300 zł. I tutaj, no jak mówiłem, można z tego korzystać, jak jeszcze z tego nie korzystałem, więc nie będę to jakoś tak mocno polecał, no ale jest też taka opcja. Kolejny teścik, który można zastosować, to już będzie test numer 4, czyli są dostępne, taka jest perso.in Obecnie w Polsce został jak gdyby on bardziej spolszczony, więc te pytania są przystosowane bardziej pod nas. Przechodzimy do następnego testu, z którego można skorzystać, i to jest Frizz. To jest typowo polskie rozwiązanie. Yy, tutaj akurat yy, ten raport Frizz yy, bardzo jak gdyby ułatwia, jakie role w zespole są nam najbardziej bliskie, jeżeli te wcześniejsze trochę mogły nam podpowiedzieć, tutaj akurat też trzeba jak gdyby można zrobić sobie test i zobaczyć gdzie najlepiej działamy tam kosztuje chyba 250 zł, plus chyba jeszcze wynagrodzenie trenera więc takie mniej więcej narzędzia można wykorzystać jest ich około, akurat podałem tutaj 5, oczywiście jest ich więcej i tutaj taka moja rada dla ciebie to po prostu sprawdzić jeden z nich, te 16 Personalities, zobaczyć, co tam tobie wyjdzie. Jeżeli dalej Cię zainteresuje ten temat, to można wejść w głębiej. Test Galupa jest całkiem dobrze napisany i bardzo ciekawe wyniki z niego wyszły, z którymi podzielę się jutro. I też dość mocno, jak gdyby nazwały mi niektóre z obszarów w moim życiu, które faktycznie się dzieją, i jestem aż z tym trochę zdziwiony. Ale o tym będę mówił jutro w podcaście dwusetnym. Yy, więc bardzo dziękuję Tobie za uwagę yy, i do usłyszenia jutro. Jeżeli uważasz, że ten podcast dużo Ci dał i to poprzednie odcinki też były dla Ciebie wartościowe, szczególnie na przykład te ośnie, czy te związane z futurystycznymi newsami, to proszę Ciebie podzielić się tym podcastem z kimś bliskim. I bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia jutro. Na razie, cześć.